Zostawiają po sobie jedynie cierpienie.
Na pewno coś knuje.
Siemanecznik, zaczynamy znowu. No, asasyn, jak się okazało, jest urodzonym mordercą, a nie złodziejem. No, ale może się tym razem coś uda tutaj spsocić im. Jesteś zbyt blisko. Aby dokonać kradzieży kieszonkowej.
W jakikolwiek sposób. Nie krępość ci wpadło w oko?
Ty tam! Tak, ty! Chodź! Chodź, zobacz, co sprzedaję! Chodźcie zobaczyć, co mam! Witaj! Mam wszystko, czego mógłbyś w życiu zapragnąć!
Dlaczego on teraz biegł?
Mam to, czego ci Jestem tego pewien!
Ach, nie umiem grać w tą grę.
Spójrz! Zobacz,
<laughs>
Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec. Jeśli Ryszard zajmie Jaffę, nic nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy.
To jest akurat dobre, że można to powtarzać do bólu.
Nim jego pochód
Mam wszystko, czego można
No i tu mnie wcześniej chyba nigdy nie było. Albo byłem, ale nie pamiętam. Chyba tędy raz biegliśmy, bo to jest chyba kałuża nawet.
i naszym obowiązkiem po kres życia.
Para z gęby leci, zimno tu.
Krzyżowcy muszą zostać zniszczeni. Chwała Salahadinowi, bowiem znalazł on odwagę, by stanąć w obronie naszej wielkiej cywilizacji.
Kolejna próba. Mam nadzieję, że tym razem będzie udana.
Mam to, czego ci trzeba! Jestem tego pewien! Spójrz! Zobacz, czy nie mam racji!
Nigdzie nie ma lepszych cen!
No, udało się. No ale tak jak już mówiłem, my nie jesteśmy tutaj złodziejami, tylko jesteśmy zabójcami, tak więc może się nie udawać tego typu misja.
Chodź zobaczyć, co mam! Wszystko nowe! Dzień dobry, wszystko w rozsądnej
Przyjacielu.
No i teraz lecimy do punktu z misją chyba już teraz, bo dochodzenie zostało zakończone.
cenie! Bądźcie czujni, przyjaciele! Szejtan kryje się wszędzie! Obserwując i czekając, zawsze gotów nas kusić.
Czego on się tak ucieka?
Fajnie jest, jak się biegnie sprintem i się przełącza w ten tryb ukryty.
Wytrwajcie! Bądźcie silni jak Salahadin i stańcie przeciwko naszym wrogom.
Tak śmiesznie podskakuje.
Co za głupiec, nie ma potrzeby tak.
Dobra, wskakujemy na dachy, będzie szybciej.
Czemu to robisz? Co ja zrobiłam?
Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie! Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie!
Dobra, później tamtego uciśnionego uratujemy. A teraz musimy przyjąć zlecenie tak naprawdę.
Gin, złodzieju!
Altairze, witaj, witaj.
Zrobiłem, co kazałeś. Teraz daj mi znak.
Wszystko po kolei. Powiedz mi, co wiesz.
Tamir rządzi sukiem Al-Silah. Zbija fortunę na sprzedaży oręża i pomaga mu w tym wielu ludzi. Płatnerzy, kupców, bankierów. To największy handlarz śmiercią na tej ziemi.
Czy znalazłeś sposób, żeby pozbyć się tej plagi?
Na suku Al-Silah odbędzie się spotkanie w sprawie ważnej transakcji. Mówią, że to największy interes, jaki Tamir kiedykolwiek ubił. Będzie bez reszty pochłonięty pracą. Wtedy uderzę.
Twój plan brzmi dość solidnie. Pozwalam ci wyruszyć.
No i dostaliśmy nasze piórko. Ach, musiałem podejść.
Niech stanie się wola Al-Mualima. Odpocznij tu, zanim się przygotujesz.
No dobra, dobra. Wypuść tam mnie. Drzwi otwarte, przyjść nie można. No wyjdźżeż. Uch. No, udało, nie udało się.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Rewindzik, rewindzik. Wstaliśmy, wyspaliśmy się.
Gin, złodzieju! Gin, złodzieju!
Czy nikt mi nie pomoże?
No i teraz musimy już zacząć się bawić w misję. Mam nadzieję, że się uda za pierwszym razem.
Przestań, proszę, robisz mi krzywdę.
Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie!
Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec. Jeśli Ryszard zajmie Jaffę, nic nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy.
Czy on postradał zmysły?
Musimy powstrzymać go, nim jego pochód naprawdę się rozpocznie. To nasze miasto.
Oj, trochę za bardzo skoczyłem. Ale zaraz się uleczymy.
Tak, chodź, chodź! Pokażę ci wszystko.
Tu możemy się wspiąć w sumie przed misją i ogarnąć yy, widoczki.
Dobrzy ludzie, nie musicie szukać dalej! Mam wszystko, czego można potrzebować!
Po co to komu?
Czy on się będzie tu, da, da radę tu się wspiąć?
Czy interesują cię może moje towary?
Tak.
Tylko dzisiaj obniżam ceny wszystkiego! Chodźcie, chodźcie!
No i teraz się wspinamy. Pamiętam, tak, gra już jest starawa w sumie, ale ja pamiętam, jak ona była nowa, to było takie wow, te wszystkie te widoki, to wspinanie się na te orle gniazda, było naprawdę imba. A teraz jest takie, takie, no fajne, ale już jednak nie jest, to jest, to już nie jest to. Dobra, koniec refleksji, możemy się teraz porozglądać. Odkryjemy trochę mapy. Synchronizuj.
No i teraz do celu misji trzeba dolecieć już tylko.
Podoba ci się?
On jest w tak zwanym suku,
Proszę, panie, macie trochę pieniędzy?
Coś ci wpadło w oko?
czyli w tym wielkim targu takim. Znowu jak ja nienawidzę tych żebraków.
Moja rodzina choruje. Nie wspomożecie mnie paroma monetami?
Jezus.
Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
Do roboty!
Proszę, panie, macie trochę pieniędzy?
Spadaj, żebraku.
Gdybyś tylko zechciał spojrzeć.
Nie obchodzą mnie twoje wyliczenia. Liczby nic nie zmieniają. Twoi ludzie nie wykonali rozkazu, przez co ja zawiodłem klienta.
Potrzeba nam więcej czasu.
Tak brzmi wymówka lenia lub nieudacznika. Którym jesteś?
Żadnym.
Widzę co innego. Powiedz mi, jak zamierzasz rozwiązać nasz problem? Ta broń jest potrzebna w tej chwili.
Nie widzę rozwiązania. Moi ludzie pracują dniem i nocą. Twój klient tak wiele wymaga. A do celu wiedzie trudna droga.
Gdybyś tylko produkował broń tak zręcznie, jak produkujesz wymówki.
Zrobiłem co w mojej mocy.
To nie wystarczy.
Może więc żądasz zbyt wiele.
Zbyt wiele? Dałem ci wszystko. Beze mnie dalej zajmowałbyś się zaklinaniem węży. W zamian prosiłem jedynie, byś realizował moje zamówienia, a teraz mówisz, że żądam zbyt wiele? Śmiesz mnie lekceważyć?
Spokojnie, Tamirze. Nie chciałem cię obrazić.
Powinieneś trzymać język za zębami.
Nie, przestań!
Przestać? Ha, ha, dopiero zaczyna!
Nie, przestań! A, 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 a!
Przyszedłeś do mojego suku. Stanąłeś przed moimi ludźmi. Jeszcze śmiesz mnie obrażać? Masz wiedzieć, gdzie twoje miejsce! Nie. Zostawcie ciało. Niech to będzie dla was nauczką. Dobrze się zastanówcie, zanim mi powiecie, że czegoś nie da się zrobić. Wracać do pracy.
Okej.
Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków. Błagam, panie. Umieram z głodu. Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Zjeżdżaj stąd teraz.
Nie, nic nie rozumiecie. Ja nic nie mam.
Absolutnie nie do przyjęcia.
Mam dużo, dużo więcej rzeczy.
Zostaw mnie, proszę!
No, łobity. Nie wiem, czy ja nie powinienem wybrać tych ukrytych ostrzy do tego, no ale...
Zapłacisz za to. Ty i reszta was.
Wygląda na to, przyjacielu, że to ty zapłacisz. Nie będziesz już czerpać zysków z cierpienia.
Bierzesz mnie za zwykłego handlarza śmiercią, uwieszonego u cycka wojny? Dziwny ze mnie cel, nie sądzisz? Dlaczego ja, skoro tylu innych robi to samo?
Myślisz, że jesteś inny?
O, ależ tak, gdyż służę szlachetniejszej sprawie niż zwykły zysk. Tak jak moi bracia.
Bracia?
A, wydaje mu się, że jestem sam. Jestem tylko pionkiem. Mam rolę do odegrania. Wkrótce poznasz i innych. Nie puszczą płazem tego, co zrobiłeś.
To dobrze. Nie mogę się doczekać, aż odbiorę im życie.
Co za pycha. Ona cię zniszczy, dziecko.
Nie ma to jak sobie pogadać z truposzem, gdy wkoło są straże. A my musimy właściwie w tym momencie nawiewać. Assassino! Po tym suku będzie problem z bieganiem, bo tutaj nie ma za bardzo gdzie się chować. Kolejni strażnicy zaraz się do nas dowalą.
Nie zgubcie go!
Oj, <laughs> nie wyszło.
Nie pozwólcie mu uciec!
Żołnierze wiernych żeglują na południe, pozostawiając za sobą koszmar i śmierć. Salahadin wyjeżdża mu naprzeciw, by pomścić te barbarzyńskie uczynki.
Nie udało się.
Módlmy się, aby wszechwładca...
Teraz ucieczka, emocje, wybuchy, pościgi.
Nie zabijaj mnie! Pomocy! Pomocy!
Musimy się dostać gdzieś wyżej na jakiś dach. Tam mamy większe szanse, żeby uciec jak należy. No okej, uciekliliśmy, uciekliliśmy. E, dobra, zasuwamy do tego gościa, żeby oddać zlecenie, że tak powiem. Dzwony biją, więc nas szybko będą chcieli złapać, więc musimy to zrobić mm, latając po dachach.
To możemy się w sumie synchronizować po drodze. Chociaż nie, lepiej teraz nie schodzić na ziemię.
Przeciw woli Boga i muszą za to zapłacić.
Dlatego też nie będziemy się synchronizować za bardzo. Nie mam ochoty się z nimi bawić.
Doszły mnie słuchy o twym zwycięstwie, Altairze. Masz moją wdzięczność i szacunek.
Dziękuję.
Szkoda, że reszta asasynów nadal ma o tobie tak kiepską opinię.
Rafiku, nie obchodzi mnie, co inni o mnie sądzą.
No a powinno.
Jak chcesz, Altairze, powinieneś zanieść wiadomość o zwycięstwie Al-Mualimowi. Na pewno ma dla ciebie więcej pracy.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Zapłacisz za to życie!
No okej, nam brakuje tutaj jeszcze sporo w D N A. W D N A zapisywanie. Mam nadzieję, że się zapiszę. Em, przed rozpoczęciem kolejnego etapu wspomnień zakończymy. Pogadamy sobie ewidentnie tutaj.
Proszę wyjść z urządzenia, panie Miles.
Co się stało, doktorze?
Panna Stillman znowu nalega, żebym pozwolił panu odpocząć.
Pogadamy sobie z panną Stillman. Co, nie mogę z nią pogadać?
Dobra. Powiedz mi, kto mu wepchnął tego kija w tyłek?
Mamy termin, tydzień, a właściwie już tylko sześć dni.
Termin?
Nie mogę o tym rozmawiać.
Postaw się na moim miejscu. Przetrzymuje mnie grupa naukowców, przynajmniej wydaje mi się, że nimi jesteście, którzy zmuszają mnie do przesiadywania w jakiejś dziwacznej maszynie.
Nóg nie widać.
Nie mówicie mi, czego szukacie, ani do czego wam to potrzebne, ale mam wam dziękować za to, że trzymacie mnie przy życiu. To wszystko jest jakieś popieprzone. Przepraszam, ale tak to wygląda.
Czego ode mnie chcesz?
Zobaczmy. Sam nie wiem. Może kilku odpowiedzi?
Nie mogę. I tak jest lepiej. Bezpieczniej.
Bezpieczniej dla kogo?
Dla nas obojga.
Hej, mam pytanie, na które chyba możesz odpowiedzieć.
Strzelaj.
Dlaczego ludzie tam w środku czasem mówią tak, jakby byli z przyszłości?
Z przyszłości?
Znaczy z teraźniejszości, z dzisiaj. No, nieważne.
A, pewnie zauważyłeś, że angielski stał się oficjalnym językiem Ziemi Świętej.
To właśnie chciałem powiedzieć.
Animus przekłada to, co uzna za istotę na współczesny angielski. Możesz spodziewać się paru anachronizmów. Mogłabym postarać się o większą autentyczność, ale... Mm, czytałeś kiedyś Chaucera?
Kogo?
Właśnie, to zdecydowanie nie dla ciebie.
Okej.
Możesz powiedzieć mi coś więcej o Abstergo? O co w tym wszystkim chodzi? Oprócz trzymania mnie tu jako więźnia.
Abstergo jest jedną z największych firm farmaceutycznych na świecie. Ich głównym produktem są antydepresanty. W komputerze znajdziesz na ten temat trochę informacji.
Ale już mówiłaś, że nie chodzi o testowanie leków. Więc w czym rzecz?
Nie podoba mi się kierunek, w którym zmierza ta rozmowa.
Więc mogę założyć, że Animus nie jest częścią ich oferty.
Chcesz powiedzieć, że nie widziałeś reklamówek?
O Boże, ona ma poczucie humoru.
Przepraszam, Desmondzie, ale mam mnóstwo pracy. Jak mówiłam, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o firmie, sprawdź w komputerze. Zobaczysz, że zajmujemy się wieloma dziedzinami. Szczególnie interesująca jest telekomunikacja.
A no na szybko trajkocze, ja pierniczę. Wejdźmy w komputer, popatrzymy jeszcze w komputer. Mamy niecałe cztery minuty. Skrzynka odbiorcza Lucy. Ona jest brzydka jakaś taka. Waren Vidic. Leila. O nic, bierzemy się do pracy, czas nagli. P S. Po co podpisujesz maile? Na górze widać, kto to pisał. Powiedziałeś wcześniej skończyć jak Leila. O co ci chodziło, Lucy? Zarząd. Przypominamy, że pracownikom firmy Abstergo Industries zabrania się ujawnienia polityki postępowania i, pro i projektów firmy. W świetle zbliżającego się procesu przypominamy o punkcie dwa piętnaście w Państwa umowach. Świadomy faktu, że firma Abstergo zainwestowała w poufne informacje znaczne środki w postaci czasu pracy i inwestycji finansowych oraz że te poufne informacje dają firmie Abstergo znaczną przewagę na rynku, pracownik zgadza się, że każde złamanie niniejszej umowy z winy pracownika wyrządzi firmie Abstergo nieodwracalne i trudne do oszacowania szkody, w, których, w którym do wypadku odszkodowanie finansowane będzie niewystarczającą karą za złamanie umowy. Pracownik zgadza się także, że w powyższym przypadku firma Abstergo ma prawo do dochodzenia roszczeń na drodze prawnej i innych ustanowionych wyrokiem sądu, jak też użycia w tym celu innych dostępnych rozwiązań. Lincz, powieszenie, śmierć, urwanie jajec. W razie jakichkolwiek pytań prosimy o zgłoszenie się do kierownika działu kadr. Z góry dziękujemy za współpracę. Hmm, dzięki Polos na moim biurku. A, dzięki, połóż na moim biurku. E, nie ma, nie martw się moimi rzeczami, tylko zmuszeniem Animusa do działania. Waren, znowu znalazłem na parkingu twój klucz dostępu. Zacznij go wreszcie nosić w kieszeni, a nie przyczepiony do płaszcza. Dbaj o swoje rzeczy, Waren. Wyobraź sobie reakcję ochrony. Uziemiliby nas na cały dzień, żebyśmy pozna- pozamieniali wszystkie kody. E, skrzynka odbiorcza, skrzynka nadawcza. No tu jest wszystko. Wyjdź. No. Mieliśmy móc tutaj sobie popatrzeć w internecie, co, co Abstergo Industries robi. I się okazuje, że internety nie dla nas są. Ten komputer nie działa dla nas. Czyli musimy iść spać i na tym zakończymy.
Zamknij nas. Wiem, że tu można było...
Kurde, nawet nie mogę się przebrać.
Dlaczego się nie możesz przebrać? Wstydzisz się? Można mordę umyć? Nie można. Przecież możesz. Siku, kupa. Prysznic? Nie da rady. Ze dwa dni się nie mył. W takim razie idziemy spać. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i pa pa.